Kiedy w piątek słońce świeci, serce mi do góry złata. Gdy w sobotę wezmę plecak, w podróż do mojego świata. Bo ja mam tylko jeden świat. Słońce, góry, pola, wiatr, hej, pola, wiatr i nic mnie więcej nie obchodzi, bom turystą się urodził. Bo ja mam tylko jeden świat. Słońce, góry, pola, wiatr, hej, pola, wiatr i nic mnie więcej nie obchodzi, bom turystą się urodził. Dla mnie w mieście jest za ciasno, wśród pojazdów kurzu spalin. Ja w zieloną jadę ciszę, ścieżki pełne słodkich malin. Bo ja mam tylko jeden świat. Słońce, góry, pola, wiatr, hej, pola, wiatr i nic mnie więcej nie obchodzi, bom turystą się urodził. Bo ja mam tylko jeden świat. Słońce, góry, pola, wiatr, ej, pola, wiatr i nic mnie więcej nie obchodzi, bom turystą się urodził. Myślę, leżąc pośród kwiatów, czy w jęczmienia żółtym łanie, czy przypadkiem za pół wieku coś z tym światem się nie stanie. Bo ja mam tylko jeden świat. Słońce, góry, pola, wiatr, hej, pola, wiatr i nic mnie więcej nie obchodzi, bom turystą się urodził. Bo ja mam tylko jeden świat. Słońce, góry, pola, wiatr, hej, pola, wiatr i nic mnie więcej nie obchodzi, bom turystą się urodził. Chciałbym, żeby ten mój świat przetrwał jeszcze 1000 lat, żeby mogły nasze dzieci z tego świata też się cieszyć. Bo ja mam tylko jeden świat. Słońce, góry, pola, wiatr, hej, i nic mnie więcej nie obchodzi, bo on turystą się urodził. Bo ja mam tylko jeden świat. Słońce, góry, pola, wiatr i nic mnie więcej nie obchodzi, bom turystą się urodził.